Martin Lewandowski, uśmiechnięty, troszeczkę zmęczony, ale pewnie dumny i zadowolony. Czy dobrze odczytałem?
Zdecydowanie tak, mogę powiedzieć, czy właściwie dodać, że już nie mam chyba zero emocji we mnie jest, w tym sensie, że już po prostu wszystkie zostawiłem właśnie tam za drzwiami, naprawdę to, co się wydarzyło, to było niesamowite. Mogę dodać tyle, że możemy wszystko zaplanować, pisać wiele scenariuszy, ale życie pisze swoje, a zawodnicy jeszcze drugie, więc jakby ta kombinacja spowodowała, że no po jurysowemu mogę powiedzieć wow.
Słuchaj, na plus na pewno atmosfera, na plus na pewno kibice, którzy pokazali, że potrafią fenomenalnie dopingować, walki, bo zarówno nokauty, jak i pełne dystanse. Naprawdę KSW mogło zadowolić kibica. Oczywiście było parę minusów, ale o tym porozmawiamy pewnie troszeczkę później, więc najpierw skupmy się na tych najważniejszych plusach.
Co, ale co mam wymienić, jakie były plusy? No Jezu, słuchaj, no to jest ich naprawdę bardzo dużo, no nie wiem, czy będziemy tutaj wymieniać, no zacznijmy od tego pierwszego, wiesz, no czyli frekwencji, no to, że w bardzo niekomfortowych warunkach, czyli za plecami wojna, kryzys związany z COVID-em i trochę bardzo dziwnie kręcący się świat, wiesz, jesteśmy po 19 latach w stanie nadal wypełniać w ogóle tak dużą przestrzeń, jednocześnie organizując 12 gal rocznie, więc ja jestem bardzo wdzięczny wszystkim kibicom, że przez tyle lat naprawdę nas śledzą i zaufali.
Dla ciebie, tak.
Jestem bardzo wdzięczny zawodnikom za to, że po prostu, szczególnie tym legendom, szczególnie tym wytrawnym fighterom, którzy po prostu od lat no, potrafią nadal pobudzać umysły i serca ludzi. Produkcyjny sztos, udało się otworzyć dach, obrazek genialny, no dostaję naprawdę przeróżne gratulacje ze świata, więc ta gala wyszła bardzo mocno poza nasz kraj, poza ten kontynent. Myślę, że to jest taki dodatkowy jeszcze element, w którym KSW po prostu postawiła bardzo mocno nogę na mapie światowego MMA.
A z tym dachem to rzeczywiście, to czasami bywa różnie tutaj na Stadionie Narodowym, to sukces faktycznie, bo to innym się nie daje otwierać, innym się nie daje zamykać, ale ja może
A właśnie ten dach, to tylko, przepraszam, dodam, to właściwie to też jakby ja bym uznał plus, bo przy pierwszym Koloseum mieliśmy prawie jeszcze, no, 6 miesięcy do promocji, natomiast tutaj 2 czy nawet więcej niż 2 miesiące zostały nam właśnie urwane z tych promocyjnych akcentów ze względu na dach. No wiemy, co było, że się wszystko zawali, trzeba rozbierać cały narodowy, więc straciliśmy, czekaliśmy właściwie już od zeszłego roku na to, kiedy ogłosić.
nie podważając oczywiście tego, że dziś tutaj, no faktycznie, no to takie magiczne chwile znów dało się przeżyć, jednak trochę problemów było. Nie dość, że jedna walka wypadła podczas ważenia, tak naprawdę po ważeniu. Dzisiaj sytuacja zupełnie, bym powiedział, dramatyczna dla wszystkich. To też pewnie gdzieś tam trochę nerwów kosztowało. Ja wiem, że to może nie wpłynęło generalnie na jakość tego, co dzisiaj oglądaliśmy, ale pewnie troszkę te plany jednak popsuło, pokrzyżowało. No dwie walki mistrzowskie w sumie spadły.
No tak, no.
Miałem wychodzić 3 razy do klatki, wręczać pas, wyszedłem raz, no jestem turbo wkurzony. <laughs> Nie no, żarty żartami, ale słuchajcie, no to oczywiście to jest przykre, szczególnie, że naprawdę te walki mistrzowskie akurat i ci chłopcy, ci faceci, no mi osobiście bardzo dużą satysfakcję dają, wiesz, w takim odbiorze, uwielbiam ich walki, to jak się Kuba Wikłacz rozwijał, wiesz, przez lata, to jak Saladin, co on robi, no Marian to samo, to już jest marka sama w sobie. No duża przykrość, no to są właśnie te elementy, o których powiedziałem, że trochę życie pisze swoje scenariusze. No i nie dość, że właśnie dzień przed walką musimy wycofać jedną walkę i przeciwnik, czyli Jakub nie bierze jednak przeciwnika, to też taka dość wyjątkowa sytuacja, no a to, że w ogóle podczas rozgrzewki, no to w KSW się tego nie, to się nie wydarzyło i to jest tak źle, bo oczywiście, że były też różne kontuzje i potrafili zawodnicy, choćby nawet Michał Materla wychodził prawie, wiesz, bez jednej ręki. Oczywiście to też nie wydarzyło się podczas jakby gali, dniu gali, więc tutaj też jakaś taki w ogóle ewenement wręcz. No ale to było spieprzone tak kolano mocno, właściwie naderwane, uszkodzone te więzadła, więc no to dłuższa znowu rehabilitacja pewnie Mariana czeka, no nie, no, słaba opcja, no nie mówię już nawet dla nas, tak już naprawdę myślę pod względem w ogóle samego zawodnika, który, wiesz, już ta walka chyba 3 razy była w ogóle zestawiana i 3 razy nie dochodzi do skutku. Marian po prostu no wymarzył sobie to koloseum tutaj, wiesz, i jemu przed nosem dokładnie śmignęła ta walka, no. No i wiadomo, rozczarowanie też teamu Saladina pełne, no.
To, co wspomniałeś, pytałem o to Maćka Kawulskiego już, no, w przypadku Mariana już niewiele się dało zrobić, no bo to naprawdę w ostatnich minutach wypadła, ale w przypadku Martinsa, czy nie planujecie, żeby do takich ważnych pojedynków mistrzowskich zwłaszcza wprowadzić oficjalne zastępstwa zawodników, którzy będą robić wagę i którzy w razie co będą w pogotowiu?
No tak, no słuchaj, no przy tej gali jest, <clears throat> bo to pytanie było mi zadawane, było ciężko znaleźć po prostu, wiesz, no 11 pojedynków, bo naprawdę każde zasługiwały na to, żeby gdzieś ten backup po prostu <clears throat> był gdzieś przygotowany. W poniedziałek odczekowałem się w biurze, że wszyscy są zdrowi. Martins przyjechał, wiesz, do Warszawy właśnie w poniedziałek, miał cały tydzień na aklimatyzację i tak dalej, więc tutaj no prawdopodobieństwo było bardzo małe. Oczywiście było, no ale wiecie, to się wszystko fajnie mówi, tylko po pierwsze, no już okej, no Wikłacz, Martins jeszcze powiedzmy jakieś tam zastępstwo jesteśmy w stanie zrobić, no ale to akurat, bo jesteśmy mądrzy, bo to się wydarzyło. Co jakby się wydarzyło to z Mamedem, nie wiem, przy walce Pudzian Szpila, Paczuski Materla, no nie ma tutaj zastępstw, to kogokolwiek byśmy nie wstawili, to i tak jest pełna dupa, kibice po nas jadą i my nie jesteśmy w stanie się w ogóle w żaden sposób obronić. Tutaj może rzeczywiście, ale ty byś o tym wiedział, żeby trzymać, wiesz, to mieliśmy jakieś tam backupy takie przygotowane, w tej walce nie, był człowiek na miejscu, jeden, drugi, wiesz, wszystkie warunki spełnione takie, że po prostu ta walka się odbyła.
No, tak się dzieje, no wiesz, no co mogę więcej dodać, no można by było, tylko to też się mówię tak, fajnie mówi, tylko zawsze to są dodatkowe koszty, nikt ci za darmo formy nie będzie trzymać, walczę, nie walczę, wiesz, to jest też stres, to trzeba się przygotować, to nie jest gala w jakimś mniejszym mieście, gdzie mówisz, okej, dobra, no przyszedłem trochę nieprzygotowany, zarobiłem hajs, KSW dało mi dalsze walki, trudno, jedziemy dalej. To już jest, wiesz, cały świat cię ogląda i to naprawdę bacznie ogląda, więc ja rozumiem, że taka po prostu forma przyjęcia walki ad hoc, no nie jest czymś, że tak powiem, łatwym i naprawdę to było, te backupy akurat przy tej gali w ogóle są ciężkie, a przy tej wydaje mi się jeszcze bardziej ciężkie.
No właśnie, bo pytanie, czy jak ty byś się odniósł do tej decyzji Kuby Wikłacza, no bo oczywiście pod kątem sportowym ona jest jak najbardziej zrozumiała, no czy walczyć z rywalem 5 czy nawet 10 kilo cięższym jest na pewno ciężko. Natomiast no Koloseum to jest wydarzenie niesamowite i pytanie, czy jeszcze będzie miał szansę zawalczyć drugi raz.
Kto?
Kuba Wikłacz.
W ogóle?
No nie, na Koloseum.
A, słuchaj, no ja nie wiem, czy w ogóle Koloseum 3 będzie, więc jakby to jest ta rzecz, że jakby to była gala, mówię, w jakimkolwiek mieście sobie wymyślimy, no to można myśleć, okej, za rok KSW może tu wrócić tu. Myślę, że najwcześniej to pewnie za jakieś 4 lata i to jeszcze nie wiadomo, czy w ogóle, co się będzie działo, na jakim my etapie będziemy, może w ogóle nie będzie, wiesz, warunków, żeby organizować, nie będzie kim, żeby pobudzić, wiesz, no organizowanie, zresztą już były takie fajne gale tutaj fajterskie, którym się wydawało ziomkom, że nie są w stanie wyłapać publiczność na jakieś triki i wiesz, jak przyjdzie tu 20 tysięcy, to wiesz, na każdej dużej gali to masz dubla zrobionego w Polsce. Tutaj 20 tysięcy się w ogóle wygląda, jakby po prostu była niesprzedana hala. Więc to mówię o tym, że trzeba mieć kim. My tu wystawiliśmy no wszystkie nasze najmocniejsze działa. Teraz trzeba znowu popracować, czy ci młodzi są w stanie dźwignąć, czy te legendy są w stanie w ogóle jeszcze tak długo z nami pobawić się w organizację tutaj w KSW. No ale nie, no wiesz, Jakub jest naszym zawodnikiem. Ja mogę tylko dodać, że myślę, że on to, co dzisiaj widział, to jak jutro wstanie, to pomyśli, że to była najgorsza decyzja zawodnicza w jego życiu. Serio, ja bym poszedł się walczyć, gdybym tu, to jest jedyna rzecz, jakby ktoś mi rzucił tu ofertę, oczywiście gdybym sam sobie jej nie musiał rzucać, ale ktoś by mi powiedział, to przy czymś takim ja chyba sam bym poszedł walczyć, to było coś takiego, że to wiesz, uskrzydlało wszystkich, więc trochę jestem zaskoczony, bo naprawdę po prostu no, warunki były no wręcz idealne. No oczywiście waga, coś, ale myślę, że Kuba walczył wielokrotnie z cięższymi od siebie. No gdzieś, wiesz, miał prawo, jest to w naszym regulaminie, więc pod tym względem nie mam do niego i nie mogę mieć żadnej pretensji, tylko wiesz, no też brakowało mi, no bo to była ważna walka podczas tej karty, budowana, promowana, obfotografowana, milion wideo, wiesz, jakichś formatów wyszło, więc jakby też takie po prostu, no taka strata okazji super, no super.
No
Na starość może troszeczkę pewnie żałować. Ja bym się skupił bardziej na tych plusach, bo powiem tak, Głowacki, Szpilka, Mamed, to powiem szczerze, jeszcze Materla, Pawlak, ale chodziło mi akurat o tych czterech muszkieterów, którzy mieli niesamowite nokauty na tej gali.
Mamed, no jasne. No jeszcze Pawlak bardzo przecież dramatyczna taka walka, nie? Mm.
Naprawdę to trzeba podkreślić, bo już chyba chwilkę nie było, żeby tak cztery efektowne nokauty na jednej gali się zdarzyły i trzeba to pewnie świętować.
No zdecydowanie, tak. No, bardzo się cieszę, koncentrujmy się na tych pozytywach.
Nie, ja zawsze wolę w tą stronę, więc...
<laughs> Nie no, są takie rzeczy, co wiesz, tutaj ja nie mam co opowiadać, bo moje jakiekolwiek słowa będą nudne w porównaniu z tym, co można sobie włączyć u nas na mediach społecznościowych, czy pewnie u państwa, bo to pewnie wszędzie już śmiga.
Ale będziesz musiał...
Trzeba zobaczyć, a nie gadać o tym.
Ciężko będzie wybrać, który z tych nokautów był najlepszy.
No myślę, że Głowacki, bo to było po prostu coś, jak to się wydarzyło, nie? Ja w ogóle nie uwierzę, tak, więc to myślę, że to będzie w ogóle światowej klasy viral.
Ja nie widziałem takiego nokautu nigdy.
No.
ESPN i inne portale na pewno będą to udostępniać.
To ostatecznie ile biletów sprzedaliście?
Było zapowiedziane 50, myślę, że niecałe 50 tysięcy, tam jakieś 100 czy coś, więc to jakby nie mam, wiesz, jakby nie wnikałem jakby w ten temat.
Ale to bardzo dobry wynik.
No wiem, że 400 było przed otwarciem chyba bram.
Bardzo dobry wynik.
No to myślę, że gdzieś pewnie się, nie wiem, więc można spokojnie zaokrąglić to tak, żeby podawać, ale oczywiście podamy taką dokładną liczbę pewnie jakoś na dniach.
Ja bym chciał spytać o to, co wspomniałeś, czyli to budowanie gwiazd, no bo mówisz, że stadion następny być może za 4 lata. Za 4 lata obawiam się, że takiej zawodnicy jak Mamed, Materla, Pudzian, nie chcę oczywiście nikomu z nich kończyć kariery, natomiast no, bądźmy szczerzy, no, mają już swoje lata i nie wiadomo, czy będą w stanie dowieść, a trochę mam wrażenie, brakuje tak medialnie takich zawodników, którzy by mogli udźwignąć takie wydarzenie.
Ja myślę, że to też wynika z takiego postrzegania trochę świata, którego my, myślę, wszyscy jesteśmy nauczeni, że te gwiazdy takie, które były turbo popularne właśnie jak, nie wiem, Pudzianowski czy Mamed, to wiesz, były inne zasięgi, teraz to się wypłaszczyło trochę, jakby wiesz, już jest bardzo dużo jakichś popularnych ludzi, którzy nie wiadomo czym się zajmują, nie wiadomo co robią, ale mają po 2 miliony i są jakimiś superstars, więc jakby to mi wydaje mi się trochę nam zakłóca, jakby, bo jak poobcinamy sobie te wszystkie, wiesz, jakby zasięgi i sprawdzimy, nie wiem, jakiś sportowy target, jakie zasięgi poszczególne, jakieś tam formaty robią, może to inaczej będzie wyglądało, ale może po prostu właśnie to wypłaszczenie spowoduje, że też jest większy zasięg tych, bo gdzieś, no wiadomo, jest to jakiś tam system, który no słuchaj, no ciężko teraz powiedzieć. No ja myślę, że też jakby ja osobiście liczę na to, że taka postać jak Saladin Parnasse, czy teraz nasz nowy wygrany Leo Brichta, to będą tacy goście, którzy po prostu będą w stanie pociągnąć również i polski, a może i jakiś europejski tłum, niekoniecznie, wiesz, walcząc u siebie w kraju, tak? Że liczę na to, że po prostu i tak w ogóle Polska jest super, super w ogóle pod tym względem krajem naprawdę na rynku świata. Jednak nadal we wszystkich krajach się najczęściej kibicuje tylko swoim. W Polsce naprawdę Saladin ma najwięcej w ogóle followersów z Polski. Roberto Soldic miał też z Polski swoich ziomków. Wszyscy jego pobratymcy mieli go lekko wiemy gdzie, więc Budujemy takie, że doceniajmy jakość walki, doceniajmy postać, doceniajmy charakter, doceniajmy, wiesz, umiejętności w klatce, a nie tylko po prostu, wiesz, paszport, którym się wymachuje i liczę, że może przez te 4 lata się to zmieni. Słuchaj, no tyle właśnie już pogadaliśmy o tym scenariuszu dzisiaj, ale jak popatrzymy, naprawdę, no ta wojna, COVID, słuchajcie, no to wszystko, no kto miał na to wpływ, wiesz, więc teraz, wiesz, wchodzi sztuczna inteligencja, nowe rozwiązania, no nie wiesz, w jaką to stronę pójdzie, nie? Może w ogóle nie będziemy przychodzili tu, tylko będzie 5 milionów ludzi siedziało w domu i w ogóle Mamed będzie tu im piątki zbijał. No nie wiesz, co się będzie działo. Tak.
To bliższa rzeczywistość, szpilka Materla, Wrzosek,
Ty zostawiasz szpilkę z Materlą? No odważny jesteś.
przepraszam, pomyliłem się. Materla, Pudzian, potencjalne starcie, które może się wydarzyć, szpilka, Wrzosek, bo tutaj dużo się w Mediarumie o takich starciach dzisiaj mówiło.
No, ciekawe, ciekawe. Nie, nic nie będę ci teraz, wiesz, jakby tutaj potwierdzać. Oczywiście, że wiesz, no jak masz zawodników w danej kategorii, to można sobie tworzyć. No, za szybko, żeby takie zestawienia robić, jakby, wiesz, ale fajne.